W pierwszej połowie dwa tysiące dwunastego roku struktura naszej sprzedaży nieco się zmieniła, bo dziesięć procent całości stanowi już sprzedaż do sektora commercial, jak my go nazywamy, czyli do sektora biznesu i przetargów, co jeszcze dwa lata temu nie istniało w naszej firmie. Dwa lata temu otworzyliśmy ten dział, dwa lata temu zaczęliśmy pracować nad, nad tym kanałem. Po dwóch latach mogę powiedzieć, że pojawiły się pierwsze efekty, pierwsze sukcesy. Tak jak wspomniałem, dziesięć procent naszej sprzedaży w pierwszej połowie tego roku zostało wygenerowane właśnie z tych rynków. Pozostałe, pozostałe kanały to szesnaście procent to rynek telekomunikacyjny. Pozostała część podzieliła się praktycznie porówno pomiędzy retail oraz partnerów, jakich nazywamy Acer Point Gold, czyli resellerów. Ta część, te dziesięć procent rynku, rynku biznesowego to jest coś, z czego jesteśmy szczególnie dumni, a tu z kolei jedną z ważniejszych pozycji są przetargi oraz cały biznes związany z, z, z edukacją, w szczególności z cyfrową szkołą. Jak wiadomo, w ostatnich paru miesiącach rozpoczęły się, rozpoczęła się realizacja projektów cyfrowej szkoły. I możemy powiedzieć, że już na dzisiaj, to są dane z, z połowy tego tygodnia, z około pięćdziesięciu przetargów, które zostały rozstrzygniętych, dwadzieścia z nich zostało rozstrzygniętych na naszą korzyść, co uważam, że jest ogromnym sukcesem. Pracowaliśmy nad tym od połowy zeszłego roku, wzięliśmy udział w kilkudziesięciu różnych konferencjach, pracowaliśmy nad doradztwem specyfikacji, doradztwem przy współpracą z Ministerstwem Administracji i Cyfryzacji nad samą ideą tego, jak powinien ten sprzęt wyglądać i w tej chwili mogę powiedzieć, że zbieramy plony tej, tej pracy.